Mamo. Co? Kocham cię. Dobra, ile? Ale co ile? No ile chcesz pieniędzy? Ale ja nie chcę pieniędzy. To co chcesz? Ale ja nic nie chcę, chciałem powiedzieć tylko, że cię kocham. <laughs> Nie żartujesz? To jak mnie kochasz, to naczynia ze zlewu pomyj. To w takim razie chcę 50 złotych. Naprawdę miło z twojej strony, Gosia, że nas zaprosiłaś na obiad. Jejku, ta zupa wygląda przepysznie. Pychota, Gosiu. Mamo, jakaś dziwna ta zupa. Kubuś, bądź miły, ciocia się na pewno starała. To teraz może podam obiad. Smacznego, Edytko. Jest to ser pleśniowy z musem krewetkowym i pomidorkami koktajlowymi. Mamo, bo tutaj piszą, że krewetki to robaki. Kuźwa, jak można podać komuś pleśń i robale, a niby taka bogaczka z niej. Panie doktorzu, proszę mi powiedzieć, co z moim synem? Czy on z tego wyjdzie? Osobiście operowałem pani syna. Operacja zajęła 58 godzin, ale się udało. To cudowna informacja. Dziękuję ci, Boziu, że ocaliłeś mojego syna. To wszystko dzięki tobie, nie za sprawą kilkudziesięciogodzinnej operacji. A nie chciałaby pani podziękować komuś jeszcze? W sensie komu? Kuźwa, człowiek nie śpi od kilkudziesięciu godzin, a mu nawet nie podziękują. No to fajnie.
Założę się, stary, że nie poderwiesz kujonki.
Kujonkę? Przecież nikt jej jeszcze nie poderwał.
Będziesz pierwszy.
No dobra, ale jeśli mi się uda, tankujesz mi auto przez tydzień. Hejka, chodzę z tobą na chemię, nie chciałabyś mi może udzielić korepetycji? I tak nie mam nic do roboty, także mogę ci pomóc. No i to jest wynik do zadania trzeciego. Jejku, jesteś naprawdę mądra, mi to zadanie zajęło tydzień. Wiesz co, bardzo miło mi się spędza z tobą czas. Nie chciałabyś może pójść ze mną na bal? Pierwszy raz ktoś mnie zaprasza, z chęcią. Cześć, jak wyglądam? Wyglądasz niesamowicie.
Proszę, proszę, nasza królowa balu.
Kuba, o co tutaj chodzi?
Założył się z nami, że ciebie poderwie.
Jak mogłeś? To naprawdę był dla ciebie tylko głupi zakład? Z początku był to zakład, ale z czasem zakochałem się w tobie. Luzik, wybaczam ci. Byłbym naprawdę zaszczycony tańcząc z królową. Masakra, biegłam do ciebie przez pół miasta. Dostałam list z uczelni. Do mnie też przyszedł. Dobra, otworzymy go na trzy. Dostałam się! Kuba, co się dzieje? Nie przyjęli mnie. To nic nie zmieni, przecież chodząc do innych uczelni dalej możemy się przyjaźnić. Z ręką na sercu przysięgam ci, że odbiorę każdy telefon i odpiszę na każdą wiadomość. Obiecuję ci, że będę dzwonił, a teraz jedź już, bo się zaraz rozkleję. No hejka, dzwonię, żeby zapytać, co tam u ciebie. No hejka, sorry, ale jestem na imprezie i kompletnie cię tu nie słyszę. Mógłbyś zadzwonić kiedy indziej?
Znowu nie odbiera. Jejku, dlaczego on dzwoni zawsze, jak jestem zajęta? Dzień dobry, poproszę jedno cappuccino. Dzień dobry, cappuccino, które pani zamawiała. Kuba? Nie widzieliśmy się 3 lata, co ty tutaj robisz? Pracuję tutaj, nie dostałem się na żadne studia. Wiedziałabyś o tym, gdybyś odbierała telefony. Przepraszam, Kuba. Ej, chłopaki, co to za nowa dziewczyna w szkole? Jakaś biedaczka, ponoć dostała stypendium. Cześć, słyszałem, że jesteś nowa. Może chciałabyś wyskoczyć po szkole i się poznać? Przepraszam cię, ale jestem zajęta po szkole. Wiecie co, chłopaki, zamówię chyba dzisiaj jakiś makaron. Dzień dobry, chcieliby państwo coś zamówić? Cześć, nie mówiłaś, że tutaj pracujesz. A więc to robią biedni ludzie po szkole. Przepraszam, muszę podejść do innego stolika. Naprawdę przepraszam cię za nich. Przyzwyczaiłam się do tego, bogacze już tacy są. Nie każdy taki jest. Ej, nowa, a kible też myjesz? Mam was po prostu dosyć.
Co?
To, że mamy pieniądze, nie czyni nas lepszymi od innych. Szef powiedział, żebyś pokazała mi co i jak. Co ty tutaj robisz? Przecież masz pieniądze, nie potrzebujesz tej pracy. Nie chcę, żebyś myślała, że jestem taki jak inni. Skupmy się teraz na pracy, a potem nie wiem, może jakaś randka? Z chęcią z tobą pójdę, a teraz bierzmy się do pracy. Nie ma nawet jednej kreski zasięgu? To obóz tortur. Nie jest tutaj aż tak źle. Cześć, jestem Emily. Też przyjechałeś tutaj na obóz? Mam na imię Sam. Prowadzę tutaj zajęcia muzyczne. Może śpiewasz i chciałabyś się zapisać? Ja nie śpiewam, to raczej nie dla mnie. Daj znać, jeśli zmienisz zdanie. This is real, this is me. Proszę, proszę, mówiłaś, że nie śpiewasz. Pod koniec obozu jest organizowany konkurs muzyczny. Chciałabyś może wystąpić? Chyba jeszcze nie śpiewam tak dobrze. Jak chcesz, mogę dać ci parę lekcji. To nie ma sensu, jutro jest konkurs, a ja dalej nic nie umiem. Musisz po prostu uwierzyć w siebie, jesteś naprawdę niezwykłą dziewczyną.
This is real, this is me. I'm
Kocham cię i naprawdę nie mogę uwierzyć, że te wakacje już się kończą. Za rok znowu przyjeżdżam na ten obóz, może też byś chciała. Będę pisała do ciebie codziennie, jakoś wytrzymam ten rok. A tymczasem żegnaj. Dzień dobry! Czy pan mnie nagrywa? Bo ja mam takie nietypowe zamówienie. Ja pierdzielę, to już trzeci w tym tygodniu. Słucham. Chciałbym zamówić burgera. Coś jeszcze? Ale zaraz, zaraz. Chciałbym, żeby ten burger był bez mięsa, sera, bułki, cebuli i sałaty. Czyli ma być sam ogórek? Dokładnie tak. Proszę o to pana zamówienie. Nie uwierzycie, udało mi się zamówić samego ogórka. A pani została sprankowana. Nie no, ja mam dosyć. Łukasz, zwalniam się!
Przepraszam, mogę wziąć tabletkę? Mogę. To super, w takim razie wezmę swoją tabletkę. Nie przejmujcie się mną, biorę tylko swoją tabletkę. Na co tabletki? Jestem poważnie chora, bez nich mogę umrzeć. Ups, tabletki mi spadły. Ma ktoś wodę, muszę czymś popić swoje tabletki. Tak osobiście to ja uważam, że w naszych czasach było o wiele lepiej. W naszych czasach bajki były o wiele lepsze. Hejka, z którego rocznika jesteś?
07.
To ile ty masz lat? 8?
15.
Ile? Uważam, że nasz rocznik był ostatnim fajnym rocznikiem. Ej, a wiedziałeś, że za naszych czasów nie było Netflixa? Kiedyś było o wiele lepiej. Pamiętam te czasy, jak bawiliśmy się na dworze. Teraz dzieciaki tego nie znają. Ej, a pamiętacie, jak w telewizji o 19 leciały wieczorynki?
Co to wieczorynki?
Masz ty w ogóle dzieciństwo? Teraz słuchaj uważnie. Takich piosenek się słuchało w dzieciństwie.
Nie podoba mi się.
Wiesz co, nie chce mi się już z tobą gadać. Możesz odejść.
Omygi, co ty tutaj robisz? Nie gadaj, że razem trafiłyśmy do pierdla. Za co siedzisz? <laughs> Głupia sprawa. Ściągnęłam nielegalnie wszystkie dodatki do Simsów. Pisało, że za darmo. A ty za co siedzisz? No według mojego prokuratora przejechałam babę od matmy, ale ja bym mu nie wierzyła, bo jest skorpionem. Nie no stara, ta kolejka się nie kończy, przecież ja muszę zrobić wieczorną pielęgnację. Luzik stara, ja nam wszystko ogarnę. Przepraszam kryminalistki, dajcie nam przejść, musimy zrobić wieczorną pielęgnację.
A w pierdziel chcesz?
Dobra, postoimy w kolejce. Ej, ale powiem ci, że ten nasz strażnik taki przystojny, pasowalibyście do siebie. Wiesz co, mam właśnie go na oku od pewnego czasu, nawet miałam z nim pewien sen. Stara, to trzeba było tak od razu. Halo, panie strażniku!
Słucham, osadzona.
Moja przyjaciółka się w panu podkochuje. Masz jakiś problem? Nie mam żadnego problemu. Ale ponoć moja przyjaciółka ma do ciebie jakiś problem, mówiła, że śmierdzi ci z japy. Stara, myślałam, że się przyjaźnimy. To za to, że nie dałaś mi wpisać na matmie.
Wygląda na świeżego. Dzień dobry, Kuba. Pani nauczycielka, co pani tutaj robi? Jestem na zakupach, mieszkam tutaj za rogiem. Zaraz, zaraz, to pani nie mieszka w szkole? Nie no, Kuba, nauczyciele nie mieszkają w szkole. Poza szkołą mamy też życie prywatne. Co? Ale jak to? Czyli ma pani męża, który z panią sypia? No tego akurat nie mam. <laughs> No ja się tam nie dziwię, kto by z panią wytrzymał. <laughs> Zobaczymy, czy jutro na matematyce będziesz taki cwany. Jejku, jest pani tak samo wredna jak w szkole. A pan co się tak gapi? A poratuje pani 5 złotych może? Nie mam. Ale to na jedzenie. Proszę pana, ja się nie nabiorę, pójdzie pan do sklepu i kupi sobie flachę. No w sumie to bym się napił, małpkie bym sobie kupił. Nie, nie dam, nie mam i nie będę miała. Mademoiselle, najdroższa kwiecie mej jabłoni, serduszko, królewno, księżniczko, najpiękniejsza kobieto we wszechświecie, Wenus wyłaniająca się z piany, poratuj pieniążkiem.
Nie no, chłopie, za tyle komplementów? Trzymaj.
Najlepiej ja będę po was wszystko sprzątać. Kuba, a co ty żeś telefon na jakimś kiju na środku pokoju postawił? Dzień dobry. A to wy mnie widzicie? To jest na żywo? Boże, gdybym ja wiedziała, że ja w telewizji będę, to bym się przygotowała. Wiecie co? To jak Kuby nie ma, to ja wam pokażę super przepis na ciasto, tylko muszę znaleźć na Facebooku. Kuźwa, ścina się to ustrojstwo jedne. Kuba, telefon mi się zwiesił! Co pani dzisiaj robiła? Wiesz co, ja już mam po prostu dosyć. Cały dzień te gacie brudne za tym gówniarzem zbieram. W niczym mi nie pomaga. Skąd sweterek? Moi kochani, sweterek kupiłam na bazarku. Jakoś mi tak w oko wpadł. Nie wiem, modne teraz takie są? Moi drodzy, ja mam taki pomysł. Ja polecę teraz szybko po zdjęcia Kubusia, jak był mały, i wam wszystko pokażę. Tylko zaczekajcie na mnie, nigdzie nie idźcie.